A dzień dobry, cześć i czołem. Dawno nie zaglądałem w ten sposób pomiędzy ludzi i tak jakoś chodzi to za mną od może 2, może 3 dni. I pewnie gdzieś tam jak zawsze coś się nazbierało do powiedzenia, ale to takie chyba jak dziś drobne rzeczy zebrane do kupy, troszkę tego, troszkę tego i chyba będzie krótko. Wiecie, ja się bardzo cieszę, że jeszcze wciąż, bo ja zmieniałem teraz telefon i durny z rozpędu myślę, przełożę, przekładając tą kartę SIM, tam mam wszystkie numery telefonów, całą książkę telefoniczną, nic nie muszę robić. Zapomniałem, że wielu robi ten błąd, ja też, że teraz, kiedy my zapisujemy numery telefonów w komórce, to po łebku nie patrzymy, czy ja zapisuję na karcie, czy w pamięci telefonu. Pak, pak, poszło. Potem biorąc kartę do nowego telefonu, okazuje się, że jakąś pół, może ponad pół telefonów mam, ale już też szlak trafił. I zacząłem w tym robić też porządek. Bo niektóre mam podwójnie, niektóre już są tak archaiczne, że zupełnie niepotrzebne, jak na przykład telefon do szefa z pracy. I pomyślałem sobie, patrząc na te telefony zbierane tam gdzieś latami, ile tych osób, takich nowo poznanych od momentu, w którym powiedzmy zaczął budzić się Witek. To troszkę nie lubię tego słowa, ale nie umiem tego zastąpić. Poznawałem nowe osoby. Jaki mały procent z nich jest tych znajomości utrzymywanych do dziś. Że bardzo dużo, bardzo zażyłych czasem znajomości, gdzie godzinami rozmawiało się, ustąpiło w jakiś taki niebyt jakby bez wyraźnego powodu, tak? Nikt nikomu krzywdy nie zrobił, nie pokłócił się, nic, po prostu jakoś tak wyszło, że przestaliśmy rozmawiać. I to nie jest ani złe, ani dobre, to jest jakby ten rozwój, że bardzo wiele osób w naszych życiach pojawia się na jakiś czas, bo my na tym etapie coś tam razem wałkujemy werbalnie, ale później idziemy każdy dalej i niekoniecznie w tym samym kierunku, więc nasze drogi się rozchodzą, ale z kimś innym okazuje się, że jest ten kierunek podobny i się te drogi nie rozchodzą. I tam jakiś tam procent nieduży, ale jednak, no i też nie taki mały, tych ludzi, których poznałem ładnych parę lat temu, do dzisiaj utrzymujemy jakieś tam stosunki, że raz na jakiś czas pogadamy. Nie umarła ta znajomość. I wielu też mam takich ludzi, z którymi spotykam się od lat i ciągle my się rozumiemy.
a niektórzy już nie. I to jest jak najbardziej naturalne. Od rozwój. Wszyscy mamy, każdy z nas ma swoje tempo i tylko tym swoim idzie. Ktoś pasuje do jego tempa, ktoś nie i to jest bez znaczenia. No. Każdy ma swoje. Tam jest jeszcze taka jedna fajna rzecz w tych relacjach. Wiecie, tak mi się wydaje, że ja to rozumiem dobrze. Tak mi się wydaje. I ja czasem dziwię się, że tylu ludzi, z których każdy ma to doświadczenie, nie może tego zrozumieć. O czym mówię? Mówię o tym, że czas, ten liniowy upływ czasu, godzina po godzinie, to tylko program, to tylko iluzja. To nie jest coś, co w sposób jakikolwiek rzeczywisty istnieje. Nie jest. Ciągle, przeważnie ludzie szukają jakiegoś początku. Przecież to się musiało skądś wziąć. To musiało jakoś powstać. Tym samym to do czegoś musi zmierzać. I tak trudno jest mi powiedzieć, że kiedy tylko wyjmiesz czas z tego doświadczenia, to się okazuje, że nie ma żadnego początku i nie ma żadnego celu. To jest. To jest to tu i teraz. Trwa chwila i ciągle trwa. I w niej właśnie zmieniają się ludzie, zmieniają się zdarzenia i o, tutaj to o dziwo. Każdemu staram się to mówić jako przykład, ale to są takie rozmowy w cztery oczy z reguły. Więc dziś powiem to przed kamerą, może nie będę musiał już tego powtarzać. Każdy z nas pamięta jakiś swój sen sprzed paru dni, może z ostatniej nocy, a może sprzed lat. Może pamięta tych snów więcej niż jeden. Ale teraz skupmy się, każdy z was, na jakimś jednym konkretnym śnie, który dobrze pamiętam. Pamiętam, śniło mi się kiedyś, dobrze to pamiętam. Okej. I teraz mam takie pytanie. Ten sen, który teraz masz tam na myśli, odpowiedz mi na pytanie, jak długo trwał? Ile śniłeś, śniłaś go? Minutę? 5 minut? Północy, całą noc? Jak długo trwał ten sen, który teraz wspominasz? Oczywiście odpowiesz, że tego się nie da ustalić, bo tam w tym śnie nie ma czasu. On nie ma żadnego znaczenia. Tam czas liniowy nie istnieje. Okej. Ale cała reszta już tak. Tam we śnie są miejsca, w których my jesteśmy. My te miejsca możemy zmieniać. Jestem tu, potem jestem gdzie indziej. Tam występują osoby.
Nasi znajomi, ktoś z rodziny, jak i zupełnie obce nam osoby, jak w życiu. I te osoby też wchodzą z nami w relacje w tym śnie. I też zmieniają się. Tu z kimś jestem, a potem idę i spotykam się z kimś innym, a z tym już nie. Czyli zdarzenia dzieją się jak w życiu, jak na jawie. Zmieniam miejsca, bo się poruszam. Zmieniają się ludzie, których spotykam, jak na jawie. Ale nie ma w to wplątanego czasu. I noc w noc, jeśli byśmy wszystkie sny pamiętali, zawsze będzie ta reguła. Wszystko się dzieje, trwa chwila, w której zmienne jest wszystko, a nie upływa czas. Dlaczego zatem tak trudno, skoro każdy z nas to doświadczenie ma? No przysięgam, każdy. Chyba że jest ktoś, kto tak absolutnie nie pamięta żadnego snu, ale wątpię. To skoro każdy to doświadczenie ma, dlaczego tak trudno, mając to doświadczenie, tutaj to przełożyć, przestać przejmować się upływem czasu, wyjąć go z tego doświadczenia, potraktować go jako iluzję. Jest chwila jak we śnie. Teraz mówię coś do kamery, potem coś tam może zjem, może pójdę z psem, się położę, to jest nieważne. Zawsze jak będę robił to, to jestem właśnie skupiony na tym, co robię, jak we śnie. To jest to bycie tu i teraz. Kiedy kroisz chleb, to krój chleb. Kiedy jesz posiłek, to jedz posiłek. Nie bądź gdzie indziej. Tu jem, a myślami jestem w pracy czy gdzieś. Nie. Bądź tu, gdzie jesteś. I potem się okaże, że nie jest ci potrzebny czas do tego. Jak nauczymy się tego bycia w miejscu, bycia w swoim własnym doświadczeniu. To, co robię, to doświadczam. Teraz mówię do kamery. Skupiony jestem na tym, co robię. Nie ma innych rzeczy i tu nie jest mi potrzebny czas. Mówię, skończę, wyłączę. Nieważne co dalej. Dalej będę tam i będę robił tamto, a nie będzie już tego. Przecież to takie proste. I proste dlatego, że każdy z nas ma to doświadczenie. My to przerabiamy w snach. Robimy tam we śnie zawsze to, co dokładnie robimy, nic innego. Nie wylatujemy myślami gdzieś poza chwilę, którą właśnie śnimy. I jest nam do niczego potrzebny czas, jak się okazuje. Ten upływ liniowego czasu jest w ogóle nam niepotrzebny do bycia w zdarzeniu, do przeżywania tych zdarzeń, do zmieniania miejsc, ludzi. Chwila trwa, chwila się zmienia, a czas w ogóle jest bez znaczenia. I każdy z nas to doświadczenie ma. Przenieść to teraz ze snu na jawę Przecież we śnie śnią nam się często rzeczy tak samo realne jak na jawie. Ci sami członkowie rodziny, ci sami znajomi, miejsca, które znamy. Wiele rzeczy jest jota w jotę identycznych. Jaka jest różnica między snem a jawą? Żadna. Odsyłam do pierwszej części Matrixa, tak? Nie ma żadnej różnicy. Przecież doskonale już wiemy, że świat jest w nas. Całe to obrazowanie to tylko impulsy elektryczne zamieniane w obraz w naszym mózgu. I to jest niby przestrzenią, którą my uważamy za rzeczywistość fizyczną. A nie jesteśmy my w żadnym fizycznym świecie, tylko obrazujemy go we własnej głowie. Tak jakbym siedział w kinie 5D i jestem pośrodku wydarzeń w tych okularach, ale wydaje mi się, że latam po świecie, podróżuję, może i po galaktykach. Ale prawda jest taka, że ja dupy nie ruszyłem z miejsca przez cały czas oglądania tego filmu. Nie ruszyłem dupy z miejsca. Mimo iż po projekcji mogę twierdzić, o, byłem tu i tam. A ja tylko to obserwowałem identycznie. Jest z naszym śnieniem. Leżysz w łóżku, nigdzie nie podróżujesz. I identycznie jest z naszą jawą. Nie mówię, gdzie ty leżysz, bo tego nie wiem. Czy ty w ogóle leżysz, czy ty siedzisz. Tego nie wiem, ale to rozgrywa się jak sen, tak i jawa. Cały czas jako obraz powstający w twoim mózgu. Kiedy się umówimy w jakiejś kawiarni, to nie będzie tak, że ja wyjdę z domu i będę szedł do kawiarni. Tylko to ten obraz kawiarni będzie przybliżał się do mnie, a ja ciągle jestem jak ten widz nieporuszony. To ta rzeczywistość się zmienia, zoomuje się coraz bardziej, jest coraz bliżej, aż w końcu wydaje mi się, że doszedłem. Jak w kinie 5D. Zastanówcie się, tak naprawdę polecam, nad tym czasem. Doświadczamy tego noc w noc, chociaż większości snów pewnie nie pamiętamy, ale wiele z nich tak. I tam, jak się skupimy, czas jest do niczego nam niepotrzebny, a zdarzenia się dzieją. Jesteśmy w to tak wgrani w ten sen, tak wżyci, że przecież do czasu obudzenia się ten sen dla nas jest realny. My się możemy spocić, wystraszyć, uciekać przed kimś. Traktujemy sen jak jawę, dopóki się nie obudzimy. Często tak jest. Dopiero kiedy się obudzimy, czasem powiemy, ale miałem popieprzony sen. Ale jeszcze przed chwilką nie wiedziałem, że to sen. Traktowałem to jak jawę.
I tu nie ma żadnej różnicy. Przecież każdy z was już wie. Nadal całe obrazowanie jest w mózgu. Tam powstaje. Czy ja śnię, czy ja to uważam za jawę. Ciągle miejsce zdarzeń jest to samo. Więc jaka jest różnica? Nie ma żadnej. I też jestem wgrany w to. Traktuję to jako oczywistą rzeczywistość. A jak obudzę się z tego snu i znowu powiem, ale miałem sen. Myślałem, że jestem w fizycznym świecie. Ale to nie o to chodzi. Tak mi się wydaje, żeby szukać w tym czy sensu, czy logiki, czy nie daj Boże początku. Tylko o to chodzi, żeby po prostu zacząć tym się bawić. Mieć świadomość, że tu nic nie jest realne. Choć takie jawi się być. Ale wracając do tego, co kiedyś tam chyba w latach 20. powiedział Einstein. Rzeczywistość to niekoniecznie to, co nas otacza. To tylko hologram, który wszyscy sobie w środku, wewnątrz wyświetlamy. A potem mówimy, trzeba kochać ludzi. To znaczy jak? To jest iluzja. Im bardziej jestem w nią zaangażowany, tym bardziej ja w tej iluzji tkwię, czyli tak jakbym, porównajmy do snu, ja śnię i nawet mi to nie przeszkadza. Nic w tym złego. Ale po co będę pieprzył o przebudzeniu, skoro podoba mi się sen i chcę śnić? Mogę. Przecież mogę. Ja się przed nikim nie muszę tłumaczyć. I ty też. Tylko nie okłamujmy samych siebie, bo po co? Jak chcesz kochać ludzi i fascynować się na przykład przyrodą, to znaczy, że jesteś we śnie. Bo jak się budzisz, to już rozpoznajesz, że to jest iluzja. Tu nie ma żadnych innych. Jam jest. To ja jestem swoim własnym doświadczeniem. I tylko ja w tym doświadczeniu jestem prawdziwy. Reszta jest domniemana. Czy oni mi się śnią, czy oni naprawdę są. Tego nie wiem, nie stwierdzę. Mówiąc komuś, czuję twój ból, kłamię. Nigdy nie poczuję czegoś, czego sam nie doświadczam. Ja nie jestem tobą. Nie poczuję twojego bólu. Mogę tak powiedzieć, ale to jest kłamstwo. Powiem, że jestem inny tobą, to jest kolejne kłamstwo. Ja jestem tylko sobą i swoim własnym doświadczeniem. Cała reszta jest domniemana. Czy ty mi się śnisz? Czy to mi się wyświetla jako hologram? Czy naprawdę istniejesz?
Nie wiem. Nigdy nie będę miał tej pewności. Ale co do jednego pewien jestem. Ja w tym jestem, ja tego doświadczam, ja to czuję. Jam jest. To pewne. Reszta zostawiam. Nie szukam tam prawdziwości, realności mniejszej, większej. Nie szukam już odpowiedzi na te pytania. Doświadczam tego. Wchodzę w relacje z różnymi ludźmi, z kimś w takie, z kimś w takie. Interesują mnie te relacje, bo ja to odczuwam. Jak we śnie, jak w świadomym śnie. Mam świetną zabawę, kiedy świadomy sen mi się przetrafi, czyli kiedy podczas snu odzyskam świadomość, że to jest sen. Zaczynam bawić się tym snem. I to jest bardzo adekwatne do tego przebudzenia tutaj jakby na jawie. Już mam świadomość, że to jakby jest sen, czy jakkolwiek to nazwę. Nie jestem w stanie udowodnić w żaden sposób realności wszystkiego, co widzę. Ale jestem w stanie czuć realność własnego doświadczenia. I skupiam się już tylko na tym. To ja doświadczam, czy to iluzji, czy snu, czy hologramu. Jak zwał, tak zwał, ale jestem tu. Ja tego na pewno doświadczam. I tylko to jest ważne, jak we śnie. Nie jest mi potrzebny czas. Nawet logika mi nie jest potrzebna. To się dzieje. Pantarej, to wszystko płynie i mi się przydarza. Im mniej się tego boję, tym bezpieczniej jest, bo to ja to tworzę. Moje lęki przyciągają do mnie wszelkie potknięcia, niepowodzenia, choroby i tak dalej. To moje lęki to robią. Ja wyzbywam się tych lęków i coraz bardziej mam zaufanie do tego, że ja jestem swoim własnym doświadczeniem. Coraz bardziej to wszystko ulega takiej stabilizacji. Świat robi się spokojny. Nie doświadczam żadnych złych rzeczy. Mnie telefon komórkowy nie smaży mózgu. Ja nie boję się technologii 5G. 5G chyba dobrze mówię. Tej nowej technologii telefonii komórkowej. Nie boję się chemitraliz czy GMO, bo to jest nierealne. To są tylko pojęcia. Tylko pojęcia, które wyświetlam potem w sobie. I mogę traktować to jako rzeczywiste, ale po co? Skoro wiem, że tak nie jest, ja już to wiem. To tylko gra mojego mózgu, wewnętrzna gra mojego mózgu. Nic tam nie jest fizycznie prawdziwe. Ale nikogo nie przekonam i nawet nie mam takiego zamiaru.
Jak ktoś sam to odkryje, będzie to wiedział, jak nie, to nie. W obu przypadkach jest tak, jak ma być. Ja tylko, mówiąc cokolwiek, mówię z własnego punktu widzenia, jak każdy. Bo tylko swoim punktem widzenia jestem. Nie mogę mówić za ogół, bo nim nie jestem. I nawet nie mam zamiaru być. Homo sum. Człowiekiem jestem, nie ludzkością. A kiedyś mi się wydawało, że przynależę do jakiejś rasy ludzkiej. A teraz, a po co? Jak we śnie. Każdy z nas rano, po takim nocnym śnie, świadomym czy nieświadomym, bez znaczenia, każdy z nas z tego snu budzi się sam i nic kompletnie poza wspomnieniem z tego snu nie zabierze. Nawet łyżeczki od herbaty, nawet ziarnka piasku z sobą nie przyniesiesz. Rano obudzę się z tym, co mi się śniło. Nie. Zostaje tylko wspomnienie, nic więcej. I tylko ty jeden, ty jedna to śniłaś. Jeśli śnili ci się znajomi, śniłem ci się ja, powiedzmy. Możesz mi to powiedzieć, ale ja tego nie potwierdzę. Powiem, że to był tylko twój sen, tak naprawdę mnie tam nie było. Każdy ze znajomych, kto ci się przyśnił, też tak zrobi. Nikt tego nie potwierdzi. Więc widzisz, to jest to, jakie zbiorowe przebudzenie ludzkości. To ty się budzisz, ja się budzę, każdy sam, na własną rękę. Nie mówię, że to samotności. Szybko się przekona, że nie, ale to przejście, wybudzenie, każdy robi sam. Każdy budzi się do swojego własnego wewnętrznego życia. I robi to on jeden dla siebie. Amen. Do następnego razu, bo miało być krótko, a Witek się rozgadał. Ponad 20 minut. Rany boskie. Miłego wieczoru, do następnego razu. Dziękuję za... Przede wszystkim dziękuję tym osobom, które już od lat są ze mną i cały czas pozwalamy sobie być sobą. Nikt na nikim nie wymusza. Co ty pieprzysz, co ty gadasz, powinieneś coś? Nie. Autonomia. Każdy z nas jest odrębny, jest inny i ma prawo wyrażać siebie. Czy mi się to podoba, czy nie, to jest bez znaczenia. Prawdziwy jest ten, który naprawdę jest sobą. Czy mi się to podoba, czy nie, to jest bez znaczenia. Prawdziwy jest ten, który ma odwagę być sobą, a nie upodabniać się, bo trzeba coś tam. I dla świętego spokoju będę albo Buddą, albo Chrystusem.
Albo będę na taką partię głosował, albo taką, bo coś tam trzeba. Nie. To jest właśnie pobudka. Wszystko zaczyna odpadać. Nic nie ma znaczenia, kto tam rządzi, jakie religie, gdzieś tam coś wybuchło, tam jakiś wypadek. To wszystko jest sen, który kończy się i rozpoznaje swoją własne przebudzenie po tym, że te zewnętrzne zdarzenia coraz mniej mnie interesują. Kompletnie mnie już prawie nic nie ciągnie. Mówię prawie, bo zawsze coś się znajdzie, ale jest tego coraz mniej. I to jest właśnie przebudzenie. Po mojemu, nie musi się z tym zgadzać. Do następnego razu. Dziękuję tym wszystkim, którzy od lat są i pozwalamy sobie na bycie sobą. Nie ingerujemy. Ja mogę mieć swoje zdanie o każdym, ale to nie znaczy, że ja mam prawo mówić zmień to, a tamto, bo coś powinieneś. Nie, ty nic nie powinieneś. Rób co chcesz. Każdy z nas dąży tak naprawdę do wolności. Cześć.